Słuchajcie, jesteśmy wewnątrz właśnie sztolni. Byliśmy przed chwileczką na powierzchni. To jest dokładnie drążone w tym samym stylu, jak było prowadzone prace na Soboniu. Słuchajcie, znowu wchodzimy do kolejnej sztolni, jesteśmy w kolejnym miejscu, jest ognisko i są upieczone fragmenty zwierząt. Tym razem mamy do czynienia z jelonkiem. To jest tak zwany jednoroczniak. Nawet tutaj różki małe odrośnięte, zostaw to glut. Słuchajcie, obok nas biegnie kolejny tunel, kolejny chodnik, do którego nie możemy się dostać, do którego nie możemy wejść. Te prace, które tutaj widzicie, że ktoś próbował tutaj wiercić albo przekuwać, świadczą o tym, że ktoś próbuje przekuć się do warstw, które znajdują się obok, do tunelu. Jedna z legend jest taka, o którą dzisiaj słyszałem, że obok znajduje się chodnik, bardzo duże wyrobisko, w którym znajdują się jeszcze wagoniki, tory i znajduje się sporo amunicji w środku. Jest to bardzo możliwe z tego powodu, że znajdujemy się od stacji kolejowej w Kudowie Zdrój około kilometra. Na terenie zakładów włókienniczych, które znajdują się tutaj niedaleko, były potężne schrony, które miały być połączone właśnie takimi chodnikami. Okres drążenia tych chodników to jest typowo ta sama robota, która jest na Soboniu, na Osówce czy na Włodarzu. Okres to jest 1934, 38 do 42, 1942 maksymalnie. Jest to zupełnie inna skała, to nie jest gnejs, to jest rumórz. Tutaj w zasadzie nie trzeba używać materiałów wybuchowych ani niczego, to wszystko można kuć oskargami. Tylko w jakim celu to było drążone? Na pewno, tak jak powiedziałem na powierzchni, tu nie było magazynów, znaczy tu nie miało być fabryk podziemnych, tu na pewno nie miała być produkowana cudowna broń. Te chodniki są tylko i wyłącznie chodnikami tak zwanymi łącznikowymi. Za pomocą takich chodników starano się dojść do wnętrza góry i połączyć z wielką komorą, która została wydrążona kiedyś albo powstała w sposób naturalny. Zwróćcie uwagę, Heniek podświetli, bo podłogę. Pozostałości po wąskotorówce tutaj niestety nie ma. Tutaj jest podłoga nieprzygotowana do wąskotorówki. Prawdopodobnie urobek wywożony tutaj z tego chodnika był wynoszony w zasadzie. Nie tyle wywożony, jak wynoszony, ewentualnie używano wózków kołowych. Także słuchajcie, mamy znowu porównanie i mamy do czynienia z czymś, czego nikt nie jest w stanie nam potwierdzić ani zaprzeczyć. Władze Kudowy Zdrój czy ludzie, którzy tutaj pracują, o tym nie wspominają, tego miejsca nie pokazują. Tego nie znajdziecie w żadnym przewodniku turystycznym. Większość ludzi nawet, którzy tu mieszkają niedaleko stąd, nie wskażą wam tego miejsca, bo po prostu go nie znają. Przeważnie wejście, którym wchodziliśmy, jest zasypane. Wystarczy tylko troszeczkę opadów atmosferycznych, wejście się zawala. Także to jest jedna z kolejnych atrakcji, odchodząc od centrum Kudowy, tylko trzeba się troszeczkę w błocie ufajdać. Nie wiem, 25 minut na piechotę, wchodzimy do takich chodników. Jeżeli oglądacie filmy, to jest dokładnie to samo, co byliśmy w chodnikach przy dworcu głównym w Wałbrzychu.